Dowartościowanie swoich wyborców. I to potężne dowartościowanie swoich wyborców. I na konferencji prasowej, i w swoim filmie na YouTubie, w którym Mentzen zapowiada całe to wydarzenie, bardzo mocno mówi on o tym, że nie przekażą przecież wyborców tak po prostu. No bo to wyborcy, moi wyborcy są bardzo inteligentni, są bardzo mądrzy ludzie, którzy niezależnie myślą. Sam fakt, że na mnie głosowali, to już jakby pokazuje, że właśnie są takimi ludźmi, więc ja nawet nie mógłbym ich przekazać, gdybym nawet chciał. To już dodajemy, tak? Ale taki jest wydźwięk tego filmu. Jedyny sposób, żebyście wy ich przekonali, to wy musicie ich przekonać, bo to jakby to są niezależni, inteligentni ludzie, co bardzo mocno Mentzen podkreśla. I wydaje mi się, że jest to bardzo, ale to bardzo duże takie, wiecie, podniesienie swoich wyborców. Bardzo godnościowe zagranie, byśmy to nazwali, tak wiecie, mówiąc trochę retoryką PiSu. W tym kontekście wydaje nam się to bardzo sprytne, bo Mentzen włącza się do tej kampanii, jest w niej cały czas, ale jednocześnie bardzo pokazuje, że nie handluje swoimi wyborcami. On się skupia na tej swojej liście spraw do załatwienia, bo to postulaty są dla niego ważne i on chce dać swoim wyborcom jakiś rodzaj gwarancji, że jeśli na kogoś zagłosują, no to będą przynajmniej te osoby dobrze przepytane w imieniu właśnie jego wyborców przez niego samego. Wydaje nam się, że jest to bardzo sprytne zagranie, jest to też fajnie pokazanie pewnego kontrastu między nim a Hołownią, co Mentzen zresztą sam podkreślał i w filmie, i na konferencji prasowej, że on się tym różni od Hołowni, że Hołownia w ogóle bez niczego po prostu od razu przepisuje poparcie na Rafała Trzaskowskiego, a on tak absolutnie się nie zachowa i dla niego te właśnie kwestie, postulaty są najważniejsze. I jeśli któryś z kandydatów jest gotów je spełnić, to proszę bardzo, niech to powie, niech przekona jego wyborców, ale on sam nic w tej sprawie nie zrobi. Ewentualnie jeśli któryś z kandydatów go przekona, to on o tym